Witamy, witamy. Nie wyspałaś się?
Co?
Nie wyspałaś się?
Ja już pamiętam, kiedy ja spałam. To, to wieczór już jest.
Ale minę masz jak...
Dobrze, że ty weź swoją minę nagraj. Chociaż raz odwróć i nagraj siebie.
Tamten pies dalej stoi na środku ulicy.
Fajny, co ty chcesz od niego?
Samobójca. Dzisiaj mamy takie poletko po kukurydzy. Ola nie chciała chodzić tutaj, bo będzie ciężko, bo szkoda cewki.
Chciałam chodzić, bo szkoda cewki.
No. Spróbujemy. Zobaczymy, a nuż widelec coś fajnego wyjdzie.
Ty nie mów nóż widelec, bo tyle wyjdzie.
<laughs>
Nóż i widelec.
Dobra. Jak pomarudzę, to może coś wyjdzie.
No tak.
Do pierwszego fajnego. No i wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. Tutaj ładnie wyskoczyła, już patrzymy. Cóż to takiego cesarstwo, chyba będzie dyszka. Na pewno. tysiąc dziewięćset ósmy. Coś tam widać. dwa zero dla mnie. Jest pięć złotych z P R L-u.
No ja mam tam dla...
Też mam blaszek trochę. Mam trzecią monetkę. Jeszcze nie wiem co, bo wyskoczyła. Taka fajna ziemia, niby w grudkach powinno wyskakiwać. Ale grudka się rozwala, dziesięć groszy. czterdziesty dziewiąty. Grudka się rozwala i monetka wyskakuje. dziesięć metrów za stodołą jest zakopany skarb, tak?
Bo nie na tym polu.
<laughs> Co to?
A jakieś żelazko, na nic mi się tego kopać. Żelastwo. Jakaś blacha albo coś. Albo nocnik.
Ja to wykopię.
Tylko
To jest lemierz. <laughs>
nie wiem, co to jest, ale mój wykrywacz chyba dzisiaj tego pola nie lubi, bo tylko takie rzeczy.
Gruby złomek.
To nie przypadło mu do gustu.
Kilka kilo będzie.
Ola przed chwilą stwierdziła, że to będzie bardzo cienki film. Z bardzo cienkiego wypadu, bo pole jest naprawdę puste. Teraz taka łyseczka D A albo D i ten znaczek I C. A tak ogólnie to nawet śmieci nie ma. A cisza jak makiem zasiał. Zaskoczę cię. Mam sreberko. <laughs> Ale nie jest to monetka. Jest to chyba yy, kawałek dekielka od tego zegarka kieszon-, kieszonkowego.
To jest sreberko.
Skąd wiem? Bo czuję w łapach. Poza tym przetarłem i od razu się zaczyna błyszczeć. Srebro osiemset. No i gitara. Szukam reszty. Co masz? Tu nie ma śmieci. Tak blisko zabudowań i pole czyściutkie. Nawet polmosa nie ma. Pewnie już ktoś nam przeczepał. I w końcu udało mi się, bo przed chwilą molestowałem taką wielką grudę, żeby się dokopać. Myślałem, że monetka, a to była taka mikropodkładka aluminiowa. A teraz to już widać, że to jest moneta na sto procent. I nie będę zdradzał tajemnicy, <laughs> ale chyba będzie srebro. Na pewno jest to srebro. Nie będę zdradzał tajemnicy, ale dowaliłem. O kurczę. Ty, zlepek. Dwie monetki. Dwie monetki w kupie. Ale jaja. Już to czyszczę. Jest trzy krajcarówka ze zdeptaną kaczką. Tak mi się wydaje. Albo cwajgroszel. Albo cwajgroszel z tysiąc siedemset siedemdziesiątego któregoś roku. Moneta bita tutaj na... Moneta śląska bita na... we Wrocławiu. A co to jest? Nie mam pojęcia.
Ale zlepek super. Pierwszy mój zlepek w życiu. Także Ola, nie jest źle.
Z czym? To sreberko znalazłeś?
Z... No dwa w kupie. Dwa w kupie.
No i to dwa ostatnie na tych górach i były.
Tak, narzekaj, narzekaj. Zaraz dowali jakieś złote dziesięć marek. Robię miejsce koło miejsca, bo taki zlepek to dla ludzi niewtajemniczonych oznacza, że tam on, te dwie monetki musiały leżeć i leżą dalej przy sobie, czyli prawdopodobnie były w jakiejś sakiewce, bo gdyby wypadły z kieszeni komuś, no to leżałyby osobno, a że leżały dłuższy czas jedna na drugiej, jakby w sakiewce, dlatego się połączyły. I jest szansa znaleźć więcej. Kiedyś widziałem, ktoś wykopał rozoraną sakiewkę i było czterdzieści trzy piękne monety. No to już można powiedzieć skarb. Ola trafiła pięć razy dwudziesta czwarta część talara. Też piękny zlepek. Dlatego muszę się tutaj jeszcze pokręcić. A na razie trafiłem tutaj pierwszego polmosa. Gdzieś mi spadł. <laughs> Zaraz podniosę. Ola mi uciekła, nie ma, nie ma jak zapytać, co tam u niej. A mi wyskoczyła właśnie następna monetka. Dawno nie było. Piąteczka cesarstwa, jak się nie mylę. Dokładnie tysiąc osiemset chyba siedemdziesiąty ósmy rok, jak dobrze widzę. Adolfy są wszędzie. <laughs> A już myślałem, że nie będzie Adolfa, jest dycha. Nawet się nie chcę odwrócić. Brzydol.
Sibek już będzie, nie?
Nie. Albo kaczka, albo cwajgrosze.
Mhm. No to.
Tutaj nie wiem. To mi wygląda na miedzianą monetkę. Gdzie tego pazura tam pchasz? Nie, tak się nie robi. Zostaw, zostaw. Bo zepsujesz.
Tyle śmieci wyszło, niedużo. Nie mam swojej miski na ten. No w sumie samo aluminium. Standard na polach. Kilka drucików, kilka puszek. Ola tutaj też nazbierała jakiś tam blaszek cynkowych. Trochę żelastwa. No i ogólnie, ogólnie bardzo mało sygnałów. Yy, tutaj Ola trafiła dwie kopiejeczki. Kopiejeczki, jak ja ładnie mówię, dwie kopiejki. To już powojenne, tak mi się wydaje, chociaż może być, że czterdziesty rok.
No tam nie widać nic.
C C C P. No ale na pewno nie są carskie, na pewno są po. Na pewno są po pierwszej wojnie światowej. Yy, to to pięć groszy, tutaj jest chyba grosik aluminiowy, jeden Adolfik. U mnie wszystko nagrałem.
Nie da.
Co, chciałeś psa głaskać?
Nie dał.
Ja go zaraz pogłaskam za to, że mi ten obsikał koło, skubaniec.
Nie on. Już skończyłam działać, można grać.
Dla mnie pole fajne. Ola, yy...
Nie, bo tu nie ma jak machać, przecież zaczepia się cały czas tą cewką.
ale przynajmniej fajnie sygnały słychać. Ziemia twarda.
Tu nie ma sygnałów.
No ale jak już są, to coś fajnego wychodzi.
No. Szkoda cewki na to wystające coś.
Dobra, dobra. To pojedziemy gdzie indziej. Dobra. Żegnamy się.
No.
Kurde, piasek mam w gębie.
No, nikt ci nie kazał lizać tego piasku.
Nie. Ale nic nie lizałem dzisiaj. Chyba ze szpadla.
<laughs> Chyba.
<laughs>
Nie, a sreberka na pewno da, wylizałeś je do tego.
Nie, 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 nie lizałem, nie lizałem.
Na pewno.
Przyznaję się, nie lizałem. Pozdrawiamy, trzymajcie się i do następnego wypadu. Mam nadzieję, że pogoda się poprawi, utrzyma. Hej.